Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu.
7 wrzesień. Drogi pamiętniczku, dotarłam do jednego z ważniejszych miast północnego królestwa, do Rybnicy. Spotykają się tu szlaki handlowe idące z wschodniego i zachodniego królestwa. Dotarcie tutaj zajęło mi dłużej, niż planowałam, gdyż w leśnym zagajniku organizowano festyn z okazji końca zbiorów. Zostałam zaproszona i stwierdziłam, że grzech nie skorzystać. Zabawy, tańce, śpiewy trwały aż do rana. W Chmielowym Zboczu również organizowaliśmy festyny, lecz ten ze względu na znacznie większą miejscowość również był znacznie większy. Poruszałam się w grupie wraz z Mileną, recepcjonistką gildii, zapomniałam wcześniej wspomnieć jej imienia. Poza nią był też jej brat Czabor, z którym prowadzą gildię. Był jeszcze mąż Mileny, Gościmir, tutejszy lekarz, oraz żona Czabora Tosława, właścicielka gildii kupieckiej. Spędziłam z nimi wspaniałą noc, to były jedne z najszczęśliwszych chwil w moim życiu. Od tańczenia rozbolały mnie nogi, mimo że są wytrzymałe od pracy na farmie. Na koniec urządziliśmy pojedynek na picie, potem tego pożałowałam. Obudziłam się z takim bólem głowy, jak nigdy, nawet cios w głowę tak nie bolał. Mimo pomocy Gościmira postanowiłam odłożyć wyjazd do następnego dnia, którego to rozpoczęły się moje kobiece dni. Stwierdziłam, że w takim stanie jest zbyt niebezpiecznie wyruszać samotnie w drogę, więc ponownie przesunęłam wyjazd. Tyle dobrego, że Tosława zaproponowała mi transport, gdyż akurat jeden z jej kupców wyruszał do Rybnicy, więc nie tylko nie musiałam iść pieszo, ale mogłam też zarobić trochę grosza. Jutro idę się zgłosić do tutejszej gildii. Szef gildii jest znajomym Mileny, dlatego ta wysłała mu list o moim przybyciu, więc powinni się mnie spodziewać.